31 marca do sprzedaży w Polsce trafi jeden z najbardziej wyczekiwanych smartfonów, czyli Xiaomi Mi 10. Od kilku tygodni mam okazję go testować w wersji z 12 GB RAMu. Oto jego recenzja w skrócie. Pełną jak zawsze znajdziecie w wersji tekstowej na tabletowo.pl, link w opisie. Xiaomi Mi 10 jest bardzo duży i bardzo trudno obsługuje się go jedną ręką. Do tego jest ciężki, bo waży ponad 200 gramów, dokładnie 208. Nie pomaga też fakt, że jego szklana obudowa jest tak śliska, że bardzo łatwo wyślizguje się z rąk. Problem rozwiązuje się wraz z założeniem silikonowego etui dołączonego do telefonu w pudełku. To jest dość twarde, przez co sprawia wrażenie solidnego. Jego dodatkową zaletą jest chropowata powierzchnia, która zapewnia dużo pewniejszy chwyt urządzenia w ręce. Chroni nie tylko obudowę, ale też znacznie wystający ponad obudowę moduł z aparatami przed kontaktem z różnego rodzaju powierzchniami celem uniknięcia zarysowania go. Bardzo mocnym punktem specyfikacji Xiaomi Mi 10 jest jego wyświetlacz. To AMOLED, więc klasa sama w sobie pod względem odwzorowania czerni, kątów widzenia czy jasności maksymalnej. Do tego ekran 90 Hz. Zdaje się być idealnym kompromisem pomiędzy komfortem korzystania ze smartfona, m.in. płynności, która jest odczuwalnie wyższa, a bateriożernością, porównując do 120 Hz w Samsungu Galaxy S20 Ultra, tutaj jest pod tym względem wprost bajecznie. Zastosowany w Xiaomi Mi 10 wyświetlacz ma przekątną 6,67 cala i rozdzielczość Full HD+, czyli 2340 na 1080 pikseli. Nie ma mowy o postrzępionych czcionkach, jakość obrazu jest w porządku. Czy brakuje mi QHD+? W żadnym wypadku. Ekran jest zakrzywiony, co wiąże się z tym, że bezpośrednio na tych krawędziach załamuje się światło. Na wyświetlaczu znajduje się folia ochronna, która dobrze chroni ekran przed porysowaniem. Ona sama, muszę przyznać, zebrała masę rys w ciągu ostatnich kilku tygodni. Wspomnę też, że Netflix wyświetla treści do wysokości przedniego aparatu, w przeciwieństwie do YouTube'a, który filmy wyświetla na pełnym ekranie. Xiaomi Mi 10 w testowanej przeze mnie wersji oferuje procesor Qualcomm Snapdragon 865 z Adreno 650, 12 GB RAMu i Androida 10. W połączeniu z 90 Hz wyświetlaczem to wszystko działa fenomenalnie. Korzystanie z Xiaomi Mi 10 to naprawdę czysta przyjemność. Zaplecze komunikacyjne obejmuje Wi-Fi, GPS, NFC, Bluetooth oraz Dual SIM. Każdy z tych modułów, przyznaję, działa bez żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o głośniki, mamy tu stereo i to całkiem niezłej jakości. Kuba ocenia je na 8 w skali do 10 i uważa, że tony wysokie, jak i średnie stoją na bardzo dobrym poziomie, dźwięk jest donośny, czysty, po prostu grają fajnie. Mimo wszystko brakuje nieco jednak niskich tonów, basu też jest mało, ale nie zmienia to faktu, że Xiaomi, stosując takie rozwiązanie w tym telefonie, całkiem dobrze na tym wyszło. Niestety trzeba też pamiętać o tym, że Xiaomi Mi 10 nie ma 3,5 mm jacka audio. Czytnik linii papilarnych to już inna kwestia. Szybkość jego działania oceniam pozytywnie, choć czasem szybciej skorzystamy z rozpoznawania twarzy niż skanera odcisków palców. Rozpoznawanie twarzy działa dosłownie błyskawicznie. Nie rozumiem tylko, po co ta animacja po odblokowywaniu, która trochę ten proces przedłuża. Xiaomi Mi 10 został wyposażony w baterię o pojemności 4870 mAh, która zapewnia doskonały czas pracy z daleka od ładowarki. Dzień, a czasem nawet i dwa. SOT, jaki udawało mi się uzyskiwać podczas testów tego modelu, wahał się w okolicach 7-8 godzin na Wi-Fi i około 8 godzin na LTE. To jest naprawdę fajny wynik. W pudełku ze smartfonem znajdziemy ładowarkę 30W, jednak Mi 10 obsługuje maksymalne ładowanie 50W oraz indukcyjne 30W. Do tego mamy też ładowanie bezprzewodowe zwrotne 10W. Przejdźmy do aparatu. W Xiaomi Mi 10 możliwości fotograficzne są zależne od zestawu czterech obiektywów. Głównego, ultraszerokokątnego, do głębi i makro, który najchętniej zastąpiłabym teleobiektywem, bo jego jakość jest po prostu bardzo, bardzo mocno przeciętna. Zdjęcia robione są szybko, jedynie w trybie nocnym trzeba dłuższą chwilę poczekać, aż się te zdjęcia przetworzą. Ogólnie jakość zdjęć może się podobać, biorąc pod uwagę ich szczegółowość, ładne rozmywanie tła czy ostrość. Sztuczna inteligencja, która jest domyślnie włączona, którą można oczywiście w każdym momencie wyłączyć, w zdjęciach w standardowej rozdzielczości delikatnie podbija kolory, momentami je przekłamując, ale jednocześnie też rozjaśnia zdjęcia, co nie każdemu może się podobać w każdej sytuacji. Aparat ultra szerokokątny prezentuje bardzo dobrą jakość, dopóki nie korzystamy z niego w nocy. Fotografując po zmroku uzyskujemy fatalne rezultaty, nie jest tutaj niestety dostępny tryb nocny. Jeśli chodzi o możliwości wideo, Xiaomi Mi 10 potrafi nagrywać w 8K, ale tylko 6 minut. Jakość jest bardzo dobra, ostrość łapie błyskawicznie, choć czasem z problemami. Stabilizacja działa jako tako, gorzej niż przy 4K, ale mimo wszystko znośnie. Materiały nagrywane w 4K w 60 klatkach pozytywnie zaskakują zarówno pod względem jakości, jak i stabilizacji. Przedni aparat ma rozdzielczość 20 megapikseli, a jego jakość jest po prostu w porządku i zależny jest też od poziomu oświetlenia. Dla mnie ok, niczego więcej nie oczekuję. Podsumowując, Xiaomi Mi 10 jest świetnym smartfonem. Działa płynnie i wydajnie, ma bardzo dobry 90 Hz ekran, jego bateria pozwala na bezproblemową pracę przez dzień lub czasem nawet dłużej. Do tego oferuje rewelacyjny czytnik linii papilarnych, do którego czasami można mieć małe zastrzeżenia i błyskawicznie działające rozpoznawanie twarzy. Co zatem jest na nie? Przede wszystkim trzeba mieć świadomość jego braków. Slotu kart microSD, 3,5 mm jacka audio, portu podczerwieni i diody powiadomień, a także charakterystycznych cech modelu, czyli mocno wystającego modułu aparatu oraz samej wielkości i wagi, co niestety wielu osobom będzie przeszkadzać. Właściwie trudno jest mi wskazać jednoznaczne wady Xiaomi Mi 10, które wyszłyby podczas testów. Największą z nich może się okazać polska cena, którą poznamy dopiero 31 marca. Xiaomi Mi 10 kupiłam w momencie, w którym kosztował 697 euro. Aktualnie jego cena spadła do 647 euro, ale za to euro poszło w górę, przez co koszt wychodzi bardzo podobnie. Link do sklepu załączam oczywiście w opisie tego materiału. A co wy sądzicie na temat Xiaomi Mi 10? Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o drogim, wreszcie drogim flagowcu od Xiaomi. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!